Witajcie, witajcie na CryptoBros. Przyglądamy się dzisiaj zdecentralizowanej giełdzie StellaSwap na blockchainie Polkadot, a na platformie smart kontraktów o nazwie Moonbeam. Tak wiem, trochę skomplikowane, no ale tak Polkadot działa. Polkadot to jest layer 0 tak zwany, czyli nic nie robi, ale łączy wszystkie inne protokoły na Polkadot. I jeżeli byśmy chcieli taki blockchain typu Terra, Avalanche, Fantom znaleźć na Polkadot, to właśnie musimy iść ten poziom wyżej z layer 0 Polkadot, czyli token DOT, do poziomu numer 1, którym jest właśnie Moonbeam. Moonbeam jest to dominująca platforma smart kontraktów na Polkadot, a StellaSwap no, rośnie na dominującą, zdecentralizowaną giełdę właśnie na Moonbeam, a co za tym idzie, no, wiodącą giełdę na Polkadot. Bardzo szybko się rozwijają. Ja tutaj na tą stronę zaglądam bodajże co 2-3 dni i zawsze znajduję coś nowego. To jest coś niesamowite. Druga taka giełda na Moonbeam to jest BeamSwap, ale BeamSwap wygląda na to, że jest w tyle. Jak włączymy sobie aplikację, to zobaczycie, że nadal jest mało ludzi tutaj zaangażowanych, czyli jesteście wcześnie. Zrobili oni coś takiego fajnego jak X Stella, czyli po prostu stakeowanie tokenów Stella, czyli jak macie tokeny Stella, dajecie do protokołu, zamykacie, zamieniają oni tą Stellę na X Stellę i zobaczcie, zaledwie pół miliona dolarów jest zamknięte, czyli praktycznie nic. Jeśli chodzi o cały ekosystem Moonbeam czy Polkadot, to naprawdę jest zero. A najlepsze jest to, że jeżeli stejkujecie tą Stellę, tu na samym dole później tą X-Stellę wrzucacie, to ta X-Stella zarabia Wam 3 tokeny. Zarabia Wam, no niestety muszę podłączyć, żeby zobaczyć, ale zarabia Wam token Stella, zarabia Wam USDC, czyli stablecoin, i zarabia Wam Moonbeam, czyli token tej platformy smart kontraktów. Czyli jest to farmowanie na <laughs> kolejnym poziomie. Jak widzicie tutaj to jest 351%, czyli to nie są małe sumki. No my tutaj się bawimy, zwłaszcza że jesteśmy tutaj wcześnie, a zawsze wiadomo, tak samo jak na AnySwap czy tam Multichain, jak jest się wcześniej, to płacą najwięcej. Później te nagrody będą się zmniejszały. No mało ludzi teraz zagląda w DeFi, zwłaszcza w takie małe platformy, także polecamy się zainteresować StellaSwap na Moonbeam. Pozdro!